Oficjalnie. Reprezentant Polski ma nowy klub. Piękne pożegnanie Lecha Poznań. Bartku, dziękujemy. Tymi prostymi, ale niezwykle wymownymi słowami, w środowy poranek, Lech Poznań oficjalnie pożegnał swojego wychowanka, dwukrotnego mistrza Polski, byłego reprezentanta kraju i jednego z liderów defensywy w ostatnich latach, Bartosza Salamona. Saga transferowa, która narastała od kilku tygodni, właśnie dobiegła końca. trzydziestoczteroletni obrońca, po tym jak stało się jasne, że nie znajduje się w planach trenera Nielsa Frederiksena na nowy sezon, podjął trudną, ale i nieuniknioną decyzję o odejściu. I wybrał kierunek, który dla niego, po latach spędzonych na boiskach, jest jak powrót do drugiego domu. Gdzie w rozpoczętym już sezonie będzie grał Bartosz Salamon? Wszystko stało się jasne przed kilkoma dniami, gdy sam zawodnik, za pośrednictwem swoich kanałów, opublikował oświadczenie, w którym zapowiedział swoje odejście z Kolejorza, z którym pozostawał mu jeszcze rok kontraktu. Biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach, a przede wszystkim w minionych dniach, w piątek dwudziestego drugiego sierpnia podjąłem trudną decyzję i postanowiłem otworzyć się na nowe wyzwanie, przekazał, dając do zrozumienia, że rozstanie, choć trudne, jest koniecznością. W środowy poranek Lech Poznań oficjalnie potwierdził te doniesienia, publikując piękne, pełne szacunku pożegnanie. Bartosz Salamon odchodzi z Lecha Poznań. Nasz wychowanek będzie kontynuował karierę w innym klubie, a kontrakt z Kolejorzem został rozwiązany za porozumieniem stron. Bartku, dziękujemy za te cztery i pięć dziesiątych roku spędzone przy Bułgarskiej, dwa Mistrzostwa Polski i ćwierćfinał Ligi Konferencji Europy. Trzymamy za ciebie kciuki. Przekazał klub. Te cztery i pięć dziesiątych roku to był dla Salamona powrót do domu po wielu, wielu latach. Powrót niezwykle udany. W barwach Lecha rozegrał łącznie osiemdziesiąt siedem spotkań, w których zdobył cztery bramki i zanotował trzy asysty. Ale co najważniejsze, był kluczowym elementem drużyn, które sięgały po największe laury. Razem z klubem wygrał dwa Mistrzostwa Polski w sezonach dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi rok oraz w ostatnim dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym. Był także częścią historycznej drużyny, która dotarła do ćwierćfinału Ligi Konferencji. Teraz ta piękna historia dobiegła końca. Ale koniec jednego rozdziału jest początkiem nowego. A ten nowy rozdział trzydziestoczteroletni obrońca postanowił napisać tam, gdzie spędził większość swojej piłkarskiej kariery, w słonecznej Italii.
Niemal w tym samym czasie, gdy Lech żegnał swojego zawodnika, jego nowy klub z dumą go witał. Bartosz Salamon podpisał kontrakt z beniaminkiem Serie B, Carrarese Calcio tysiąc dziewięćset ósmy rok. Carrarese z przyjemnością ogłasza, że zawarło porozumienie z Lechem Poznań w sprawie stałego nabycia praw do rejestracji zawodnika Bartosza Salamona, który będzie związany z klubem do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Z możliwością przedłużenia umowy do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku przekazano w oficjalnym komunikacie prasowym. To niezwykle ciekawy ruch. Dwuletni kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny rok to dowód na gigantyczną wiarę, jaką włoski klub pokłada w doświadczeniu, umiejętnościach Polaka. Carrarese to klub niezwykle ambitny. W pierwszej kolejce nowego sezonu Serie B sprawili niespodziankę, wygrywając na wyjeździe dwa zero ze Spezią. Sprowadzenie gracza o takim C V, jak Salamon, to jasny sygnał, że zamierzają walczyć o coś więcej niż tylko o utrzymanie. Dla samego Salamona Włochy to doskonale znany kierunek. To właśnie tam, po wyjeździe z Akademii Lecha jako nastolatek, spędził kilkanaście lat, reprezentując barwy takich klubów jak Brescia, Fode, A C Milan, Sampdoria, Pescara, Cagliari, Spal oraz Frosinone. To jego drugi dom. Historia Bartosza Salamona w Lechu Poznań zatoczyła piękne koło. Odszedł jako młody talent, a wrócił jako dojrzały, ukształtowany obrońca, by poprowadzić swój macierzysty klub do wielkich sukcesów. Teraz, po raz drugi, żegna się z Bułgarską. Dla kibiców Kolejorza to z pewnością smutny dzień, ale i powód do dumy. Ich wychowanek, po latach wspaniałych występów, wciąż jest niezwykle cenionym graczem w jednej z najtrudniejszych i najbardziej taktycznych lig w Europie. Bartku, dziękujemy i powodzenia. Ogień Bartosz Salamon żegna się z Lechem i wraca do Włoch. Jak oceniacie ten transfer? Dajcie znać w komentarzach. Polski piłka nożna włoski.